Raz drugi wiosną Adrian Błąd, dziewiętnastolatek. Franciszek Smuda na młodzież stawiać nie lubi. Jedna zmiana, nie ma Micanskiego, tylko jeden napastnik Traore w wyjściowej jedenastce. Ruch Chorzów do tego, do czego nas przyzwyczaił. cztery cztery dwa, dwóch defensywnych pomocników, Niedzielan z Sobiechem z przodu, również jedna zmiana, Gabor Straka za Michała Pulkowskiego w środku pola. To jedyna korekta w porównaniu z tym składem, który wygrał trzy do zera w Gdyni. Pan Hubert Siejewicz jest gotowy do rozpoczęcia sto pięćdziesiątego meczu w tym sezonie w Ekstraklasie, bo właśnie taki numer ma mecz w Chorzowie. Oto początek meczu. To była, to była szósta minuta spotkania. Uderzał, uderzał z dystansu Pawłowski. Jeszcze był rykoszet, który mógł zmylić Krzysztofa Pilarza. No ale piłka przeleciała obok słupka. Próbował odpowiadać Ruch Chorzów. Oto uderzenie z dystansu Barana. Baran strzela mocno z dwudziestu pięciu metrów, ale jeszcze lepiej spójrzmy. Bojan Isailović, który udowadnia, że nie przez przypadek jest trzecim bramkarzem reprezentacji Serbii, ma ogromne szanse wyjazdu na mundial do R P A. Odpowiadało kontratakami Zagłębie Lubin. Oto jest Szymon Pawłowski. Pawłowski bardzo aktywny w pierwszej części, zagrywa między nogami Grzyba do Mouhamadou Traore. Traore! I to był błąd. Adrian Błąd pomylił się dosłownie o kilkanaście centymetrów, ale to była bardzo ładna kontra Lubinian. Wszystko w tej akcji przebiegło tak, jak przebiegać powinno. Traore do Błąda. Błąd jednak posyła piłkę obok bramki. Kolejny kontratak przerwany przez Barana. Baran zagrywa w stronę własnej bramki i zupełnie zlekceważył to Krzysztof Pilarz, który złapał piłkę po podaniu od własnego zawodnika. Zdziwiony jest bramkarz Chorzowian, ale pan Siejewicz ma rację. Rzut wolny i Stasiak uderza prosto w mur z tego rzutu wolnego pośredniego. Marek Bajor zadumany spogląda w swoje notatki. Akcja Chorzowian, ładnie zastawia się Sobiech. Jeszcze piłka przed pole karne, jeszcze Zając zobaczył Barana, Baran z trzydziestu metrów. I znów bra- brawo dla bramkarza drużyny gości, który po raz drugi wygrał rywalizację z kapitanem Ruchu Chorzów. Kolejna akcja Chorzowian. Oni byli stroną dominującą, ale groźnie kontrowali rywale. I znów musi popisywać się swoimi umiejętnościami Bojan Isailović. No on pokazał, że warto było na niego wydać pieniądze w okienku zimowym, sprowadzić go z Partizana Belgrad. I jeszcze jedna akcja Chorzowian, to już czterdziesta minuta meczu. Doszedł do tej piłki Niedzielan, strzelał, jeszcze zmienił lot piłki Sobiech. Widzimy, że był na spalonym. Sędzia odgwizdał tę sytuację, ale spójrzmy, że bramkarz gości mimo tego zdołał złapać piłkę, odbić, odbić ją, no nawet gdyby to nie byłoby gola. Tutaj przekombinowali Sobiech z Niedzielanem, wyprowadzili bardzo dobrą kontrę, chyba niepotrzebnie, za długo siebie szukali wcześniej Straka, troszkę źle rozwiązał tę akcję. I to już końcówka pierwszej połowy. Znów Pawłowski, nie do upilnowania dla rywali. Pawłowski do środka, strzela Mateusz Bartczak, który wrócił do składu Zagłębia Lubin. Tym razem jednak Pilarz pokazuje, że zna swój fach nie gorzej niż jego serbski kolega z drugiej strony boiska. Dużym refleksem popisał się teraz bramkarz chorzowskiego Ruchu. Ten rzut rożny wyglądał pozornie niegroźnie i faktycznie chyba krzywda by się chorzowianom nie stała. Wrócił jednak, by pomóc swoim kolegom Andrzej Niedzielan. No i spójrzmy, sędzia błyskawicznie wzywa pomoc medyczną. Leży Niedzielan, zaniepokojony jest trener Waldemar Fornalik, a Niedzielan ogłuszony, jakby znokautowany, jakby otrzymał poważny cios. Zastanawialiśmy się, co się stało i tu już widać. To zderzenie z Hanzelem było niesłychanie boleśne, bolesne. No i widzimy, Andrzej Niedzielan w przerwie musiał zostać odwieziony do szpitala. Pierwsza diagnoza to złamanie kości jarzmowej. Ogromny pech napastnika, który zdobył siedem bramek dla chorzowskiego Ruchu. Zresztą siedem Niedzielana plus osiem Sobiecha to piętnaście, o dwie więcej niż Zagłębie Lubin strzeliło w całym sezonie. Bez Niedzielana chorzowianie też starali się atakować, choć na pewno ta kontuzja tuż przed przerwą musiała zrobić na nich wrażenie. Zaczęło sypać się coraz bardziej. Zaczęło być już naprawdę biało w Chorzowie, więc dziwnego, że ta pomarańczowa piłka się przydawała. No wręcz taki balet na śniegu oglądaliśmy. Tak zaczęła się akcja, po której Stasiak zablokował Sobiecha. Nikt tutaj się nie oszczędzał. Oto jedna z najważniejszych akcji tego meczu. To jest sześćdziesiąta czwarta minuta spotkania. Iljan Micanski strzela swoją czwartą bramkę w tym sezonie, zaledwie piętnastą w Ekstraklasie. Spójrzmy jeszcze raz. To było bardzo szybkie zagranie Mateusza Bartczaka. Piłka minęła najpierw, yy, najpierw jednego obrońcę, potem jeszcze Nykiela, Grodzickiego. Dopadł do niej Iljan Micanski i Bułgar, który wszedł na boisko dopiero w sześćdziesiątej minucie, tuż przed tą przerwą na odśnieżenie boiska, zapewnił Zagłębiu Lubin, czyli czternastej drużynie tabeli, prowadzenie z czwartym zespołem Ekstraklasy. No widzimy, kibice niebieskich bardziej biali dzisiaj. Krzysztof Nykiel jakby posiwiał, a zdziwiony Martins Ekwueme patrzy, co się dzieje przy ulicy Cichej. Lepiej na tej murawie czuli się goście. siedemdziesiąta trzecia minuta, znów Iljan Micanski, znów zagubienie obrońcy. Piłka tym razem przeleciała nad Grodzickim, a Micański bardzo pieczołowicie ją sobie ustawił, gdy już minął Krzysztofa Pilarza. No i krzyczał to, co zawsze krzyczy po bramkach. Tak się bawi Bułgar w Polsce. Minął Krzysztofa Pilarza. Wprowadzony z ławki rezerwowych godzinę po rozpoczęciu gry. Iljan Micanski jeszcze piętą skierował piłkę do bramki. No widzimy, że rzeczywiście to stwierdzenie tak się bawię jest akurat z jego strony uzasadnione. Do tej pory bilans spotkań Ruchu Chorzów z Zagłębiem Lubin był niemal remisowy. W Chorzowie pięć zwycięstw, pięć remisów, pięć porażek chorzowian. W historii meczów tych zespołów też to wszystko było bardzo bliskie remisu. Teraz górą jest zespół skazywany przed tym meczem na porażkę. No i to zwraca uwagę, podobnie jak dramatyczna kontuzja Andrzeja Niedzielana. Ma ten chłopak ogromnego pecha. Doszedł do świetnej formy po poprzedniej kontuzji w Wiśle Kraków, a teraz znów czeka go na pewno długa pauza.